Cześć, witam Was bardzo serdecznie w następnym odcinku A S G Maniaka, tutaj Stilgar, a w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o kulkach. W Airsofcie wiele firm robi kulki, ale można rzec, że tych kulek mamy od wyboru do koloru, tak więc zacznijmy od ich rodzajów. Jak już wspominałem, mamy wiele rodzajów kulek, tak więc zacznijmy od kulek biodegradowalnych. Oznaczają się one na pewno gorszą jakością niżeli zwykłe kulki, aczkolwiek jedyny ich plus to taki, że szybciej rozkładają się w środowisku, ponieważ są zrobione z troszeczkę innych materiałów. Następnie mamy kulki fluorescencyjne, które akurat, akurat za chwilę będziecie widzieć na filmiku, jak one działają. Żeby to działało, musimy posiadać specjalną komorę hop-up oraz tłumik, który przed opuszczeniem kulki z lufy ją naświetli, przez co widzimy przewspaniałe efekty, aczkolwiek cena tych rzeczy jest naprawdę wysoka. Kulek również. Ale jak to wygląda, widzicie sami, tak więc no, jest to ciekawa rzecz.
Oh shit. Alright, laser at target. Laser.
Po kulkach biodegradowalnych oraz fluorescencyjnych mamy również kulki z farbą oraz kulki proszkowe. Właśnie widzicie te zdjęcia. Są to kulki, które według mnie, w cudzysłowie największym jaki możliwy, miały przypodobnić airsoft do paintballa pod względem e, odznaczenia trafień. No wiadomo, jeśli dostaniemy zwykłą kulką, tego nigdzie nie widać, aczkolwiek te kulki z farbą i prosz-, z proszkiem wcale nie są polecane i są po prostu shitem, krótko mówiąc. Mogą się rozsypać w replice właśnie wtedy, po prostu są słabsze, nieraz po prostu nie rozsypują się, nie pękają przy dotknięciu z mundurem, ponieważ po prostu mundur jest za miękki, tak więc nie jest to żaden hit, tych, te kulki naprawdę powinniśmy wyrzucić do kosza, ewentualnie zrobić sobie granata, no ale jednak nie są to żadne kulki polecane, tym bardziej do użytku w lufach precyzyjnych, czy też replikach, których naprawdę nie chcielibyśmy stracić. Następnie są również kulki wykonane z innych materiałów. Są to kulki metalowe, ceramiczne, czy też kulki silikonowe, aczkolwiek są one bardzo rzadko spotykane w polskim airsofcie. I ostatni rodzaj kulek, które sobie pozwolę sam stworzyć, bazarowe. Nie wiem, jak to się znalazło w moim domu, ale było w szafce chyba przez kilka lat trzymane. Zwykłe kulki z bazaru, których nigdy w życiu nie powinniśmy nigdy wrzucać do replik, do replik, prawdziwych replik, a nie tych z bazaru. Dlaczego zdjęcie to pokazuje? Tak więc to może odłóżmy. Teraz może przejdźmy do firm produkujących kulki, bo według niektórych zwykłe takie kulki P J są po prostu wielkim shitem, a według niektórych o ja nie mogę, jakie super ekstra ble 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 ble. O tym nie będziemy gadać, ponieważ jest to temat rzeka, każdy o swojej replice może się dowiedzieć, wystarczy takie kulki zakupić, wsypać, strzelić i zobaczyć, jak będzie, tak więc o tym nie. Ale tutaj macie właśnie teraz, widzicie firmy produkujące kulki. Według większości użytkowników najlepszymi kulkami są Kulki firmy G and G oraz Madbull. Tak więc te kulki właśnie ja Wam polecam. Sam powiem szczerze, używałem przez długi czas P J-ów, P J, kulki P J, e, oraz Gunfire. Z Gunfire, z Gunfire'ów zrezygnowałem ze względu na to, iż się zacinały. Przeszedłem na P J, e, później dla celów tego odcinka oraz żeby sobie wreszcie przetestować te kulki G and G, e, właśnie na nich przestanę, zaraz przestanę, przestanę w znaczeniu, że na nich zostanę i ich będę teraz używał. Dlaczego? Skupienie bardzo dobre, po-, powtarzalność strzałów jeszcze lepsza. Kulki po prostu lepsze jakościowo od P J-ów, P J, no. Kto wie, tak zwie. Ale jeszcze jest jedna ważna rzecz, która te rzeczy różni, mianowicie cena. No, niestety jest większa, prawie dwukrotnie większa, ale co tam, jakość się liczy. Jak ktoś fajnie kiedyś powiedział, kupienie lepszych kulek to tak naprawdę jeden z najlepszych, najtańszych tuningów naszej repliki. Teraz rzecz, która Was zainteresuje i o którą często pytacie pod moimi filmikami. Macie tą tabelkę i sobie sami ją właśnie oglądnijcie. Jest to tabelka, która informuje, ile mamy F P S-ów, jakie kulki powinniśmy używać. Oczywiście nie jest to tabelka idealna, jest to tabelka zaokrąglona około, około plus minus, tam jest często. Najlepiej po prostu kupić dane kulki danej, e, wagi i samemu je przetestować. Tak więc to te, tego nie bierzcie sobie tak głęboko do serca, tylko tak plus minus mniej więcej. Dobra, moi drodzy widzowie, to by było na tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, walcie śmiało. O kulkach można gadać godzinami, ponieważ tego jest naprawdę, naprawdę sporo. Ja podałem tylko i wyłącznie te najważniejsze z najważniejszych informacji. Macie pytania, walcie śmiało. Ja się tymczasem z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, trzymajcie się.